Pustynia Judzka. Wschodnia część Judei rozciąga się na zachód od Morza Martwego, zwanego przez Arabów Morzem Lotu. Razem z pustynią Negew stanowi ponad 50% terytoriów państwa izraelskiego. Skalista, barwna swoimi kształtami. Niektóre wąwozy utworzone przez okresowe rzeki sięgają 360 metrów. Gdy Chrystus przyjął chrzest z rąk Jana Chrzciciela, wedle chrześcijańskiej tradycji właśnie tu się udał i 40 dni pościł. A kiedy post się kończył, kusił go demon, zachęcając, by zamienił kamienie w chleb, albo stawiając na wysokiej górze i pokazując królestwa tego świata, oferując mu je. Ta góra znajduje się 4 kilometry od Jerycha, obecnego Jerycha, swoistej kontynuacji tego dawnego, które było najstarszym miastem świata, sięgającym 8000 lat przed Chrystusem. Oto Jerycho, które Chrystus odwiedzał wielokrotnie, w którym czekał na niego tłum podczas tej ostatniej drogi do Jerozolimy. Drogi, która skończyć się miała śmiercią krzyżową, a mówiąc ściślej, zmartwychwstaniem. Tu czekał na niego tłum i owi ślepcy, których uzdrowił. I ten biedny celnik o niskim wzroście, Zacheusz, który wspiął się na sykomorę, by go zobaczyć. A Chrystus, dostrzegłszy to, powiedział, że chce się u niego zatrzymać. Ludzie byli oburzeni, a Zacheusz szczęśliwy i obiecał, że rozda część swojego majątku i wynagrodzi tych, których skrzywdził. A sykomora jest taka w Jerycho, którą uważa się za tamtą właśnie.
Jerycho, które Jozue, idąc do ziemi obiecanej, właśnie to miasto spotkał jako pierwsze, a zdobył je nie siłą włóczni, strzał, nie ogniem, ale wiarą i muzyką, bo kiedy obchodzili Izraelici te wysokie i silne mury i zadęli w trąby, runęły. Od tej pory człowiek wierzył, że mury runąć mogą nie przez to, że żołnierze się na nie będą wspinali, ale przez siłę poezji, słowa, wiary, dzieł sztuki. Ta pustynia ma w sobie pamięć pustelników, którzy chętnie tam przebywali. Dziś spotkać można Beduinów i ich nieodłącznych towarzyszy, osiołki, wielbłądy. Pustynia, która wedle wierzeń Arabów stała się grobem Mojżesza. W tym miejscu postawili meczet. Pustynia, która na tej wysokiej górze Kuszeń zatrzymała mnichów, których klasztor wpisany w tę górę swoją malowniczością pobudza wyobraźnię i kieruje myśli bardzo, bardzo wysoko. A nieopodal arabska restauracja. Można tam dojść piechotą, ale trudna to droga i rzadko kto ją wybiera. Szczęśliwie jest jeszcze kolejka linowa. I tą kolejką wielu tam przyjeżdża. To ta przestrzeń znajduje się w sercu pięknej opowieści o miłosiernym Samarytaninie. W 1947 roku wypasający owce beduiński chłopak zauważył, że jednej nie ma. Wszedł do groty, rzucił kamień. Usłyszał pękający dzban. Zainteresował się tym, co usłyszał, wszedł i rzeczywiście dzbanów było tam wiele, ale tylko w jednym skórzane zwoje tekstów. Znakomitych tekstów, głównie biblijnych, spisanych w języku aramejskim, hebrajskim i greckim. Okazało się, że jest to jedna z siedzib Eseńczyków, jednego ze stronnictw żydowskich. Niebawem znaleziono około 20 grot. Odtworzono wiele z życia Eseńczyków, a przede wszystkim zauważono, jak doskonałym jest to odkrycie najważniejsze, czyli biblijne teksty, zdumiewająco tożsame ze znanymi już wersjami.
Pustynia, schronienie, miejsce życiodajne, miejsce odkrywania rzeczy, o których nie pomyślelibyśmy, gdyby nie to, że trafiliśmy na pustynię. Oto miasto, oto góra, oto historia. Ilekroć tam Państwo traficie, tylekroć staniecie na progu nowego życia. Można je na pustyni utracić, ale na tej, zwłaszcza na tej i pewnie też na każdej innej, gdy ocaleni wracamy do oazy, przede wszystkim zwracamy się znowu ku życiu. Pustynia piękna, niebezpieczna, śmiercionośna, ale bardziej jeszcze życiodajna. Pustynia, od której uczymy się nie tylko życia w trudnych warunkach, ale przede wszystkim tego życia, które bez trudnych warunków nigdy nie ujawniłoby się, nie objawiłoby się jako piękne i warte przetrzymania każdego głodu, pragnienia i pustynnych wiatrów i zwątpień i wszystkiego tego, co zawsze przychodzi, ale co można przezwyciężyć.